Okej, dowcip leci tak. Wchodzi sobie facet do baru i zamawia piwo. No i tam mu, nie kelner, barman mówi mu cenę, tam dajmy na to 10 zł, a ten mu bach, stówę na stół i reszta dla pana. I wyciągając tą stówę z portfela patrzy, a tam, wiecie, masa, masa hajsu. I ten gość, czy ten barman się pyta: panie, skąd masz pan tyle pieniędzy? Jak pan jest taki bogaty? No co gość mu odpowiada, że no stary, taka historia, że byłem z kolegami na rybach, tam sobie siedzą ci moi znajomi i złowiliśmy złotą rybkę. No i każdy dostał po jednym życzeniu. No i ten się gość pyta, no to co pan wybrał? Pewnie pieniążki. On mówi, no wybrałem sobie pieniążki, dlatego jestem taki bogaty. To bar mówi, kurczę, no to fajny, fajny wybór. No i przychodzi następny gościu. Jezu, ale nie mogę przekonać ten. A przychodzi kolejny gościu, a za nim taki, wiecie, idą za nim wszystkie kobiety. Taki totalnie atrakcyjny gościu. I się ten barman pyta, panie, co pan jest taki przystojny, kurde. I ten przystojny gościu mówi, widzi pan tych dwóch ziomków tam? No to też właśnie byłem na tych rybach, również złowiłem tą, no, że złowiliśmy tą złotą rybkę i zażyczyłem sobie, żebym był zajebiście przystojny. No, mówi, no, to też dobry wybór, dobry wybór. No i później przychodzi gościu trzeci. I co ciekawe, ma ogromną pomarańczę zamiast głowy. No i ten barman się pyta, panie, dlaczego masz pan pomarańczę zamiast głowy? A on, widzi pan tamtych gości tam za mną, tych dwóch? On mówi, no widzę, no ja też byłem z nimi na rybach. No i zrobiliśmy tą złotą rybkę i również miałem swoje życzenie. No i ten barman się pyta, no i co sobie pan zażyczył? No, żeby mieć pomarańczę zamiast głowy. Tyle.